Zapraszamy do obejrzenia samouczka z obsługi kamer mikroskopowych Delta Optical D L T CAM. Odcinek trzeci. Wykonywanie mikropanoramy i zdjęć H D R kamerą mikroskopową. W tym filmie pokażemy, w jaki sposób wykonać mikropanoramę i zdjęcie o rozszerzonej dynamice tonalnej. Na początek ustaw czas ekspozycji i balans bieli, jak pokazano w odcinku drugim. Następnie wyłącz automatyczną ekspozycję. Mikropanoramę, czyli zdjęcie pokazujące dużą powierzchnię preparatu, możemy wykonać na dwa sposoby. Na żywo lub zszywając kilka kolejnych zdjęć. Zszywanie na żywo wykonujemy następująco. Podczas podglądu na żywo z kamery kliknij Przetwarzaj, Zszywanie. Pojawi się nowa karta nazwana Zszywanie jeden z widocznym preparatem w zielonej ramce na kratkowanym tle. Teraz możesz przeprowadzić zszywanie na żywo, przesuwając powoli preparat pod obiektywem mikroskopu. Skuteczność zszywania sygnalizuje zielona ramka. Jeżeli zaczniesz zszywać zbyt szybko, ramka zmieni się na czerwoną i zszywanie nie będzie skuteczne. Aby zakończyć zszywanie, ponownie wejdź w Przetwarzaj, a następnie zszywanie. Zszywać mikropanoramy możemy także ze zdjęć. W tym celu wykonaj kolejno kilka zdjęć, które zamierzasz ze sobą zszyć. Zdjęcia powinny być wykonywane w odpowiednim porządku, na przykład przesuwając preparat z lewej do prawej lub z prawej do lewej strony. Bardzo istotnym jest, aby każde kolejne wykonane zdjęcie miało część wspólną z poprzednim zdjęciem. Najlepiej, aby to było minimum trzydzieści procent zdjęcia. Po wykonaniu zdjęć wejdź w zakładkę jednego z wykonanych zdjęć, a następnie ponownie wejdź w Przetwarzaj, Zszywanie. Pojawi się nowe okno dialogowe do wyboru zdjęć do zszycia, w którym wybieramy wykonane zdjęcia. Następnie klikamy Zakończ i czekamy, aż algorytm wygeneruje nam zszyte zdjęcie. Teraz przejdziemy do wykonywania zdjęć o rozszerzonej dynamice tonalnej, tak zwany H D R. Jest to zdjęcie wynikowe wykonane z kilku zdjęć o różnym czasie ekspozycji. Jest to bardzo przydatne w przypadku preparatów, w których ciężko dobrać odpowiedni czas ekspozycji, ponieważ część preparatu jest półprzezroczysta i przepuszcza wiele światła, powodując prześwietlenia, natomiast inne części preparatu słabo przepuszczają światło i w tych miejscach zdjęcie jest niedoświetlone. H D R pomaga zbalansować odpowiednią ekspozycję obrazu w obszarach prześwietlonych i niedoświetlonych.
Wykonaj kilka zdjęć tego samego preparatu, każde z innym czasem ekspozycji. Zadbaj o to, żeby przy krótkich czasach ekspozycji jasne obszary nie były prześwietlone, a przy długich czasach ekspozycji w ciemnych obszarach były widoczne wszystkie szczegóły. Następnie wejdź w Przetwarzaj i wybierz wysoki zakres dynamiki H D R. W nowym oknie wybierz odpowiednie zdjęcia i kliknij OK. Algorytm wygeneruje zdjęcie wynikowe. Pamiętaj, aby każde uzyskane zdjęcie wynikowe zapisać na dysku komputera. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do zapoznania się z kolejnymi odcinkami Samouczka. Delta Optical. Bliżej pasji.